Dzień dobry, witam na konferencji prasowej przewodniczącego Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość pana posła Mariusza Błaszczaka oraz pana profesora Piotra Glińskiego, kandydata na premiera. Oddaję głos panu przewodniczącemu.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, wczoraj złożyliśmy wniosek o konstruktywne wotum nieufności. Naszym kandydatem jest pan profesor Piotr Gliński. Dziś zwróciłem się na piśmie do przewodniczących klubów parlamentarnych, oprócz przewodniczącego Palikota, z informacją na ten temat. Załączyłem do pisma treść wniosku oraz obszerną biografię pana profesora Glińskiego. Rozpoczynamy konsultacje. Moja rola jako przewodniczącego Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości na tym etapie się kończy. Pan profesor jest gotowy do rozmów. Mam nadzieję, że misja pana profesora zakończy się sukcesem. Dziś jeszcze odbędzie się konwent seniorów, a więc usłyszymy od marszałek Kopacz, czy debata na temat wniosku o wotum nieufności odbędzie się w przyszłym tygodniu na posiedzeniu Sejmu, które rozpoczyna się 19, czy też na kolejnym, tym, które rozpoczyna się 6 marca. My jako Prawo i Sprawiedliwość jesteśmy przygotowani do merytorycznej debaty na ten temat. A jeszcze raz chciałem podkreślić, że pan profesor będzie spotykał się z klubami parlamentarnymi, jest do dyspozycji polityków klubów parlamentarnych. Oficjalnie wszystkich panów, oprócz Palikota, o tym poinformowałem.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Dzień dobry państwu. Ja chciałem parę słów może powiedzieć na temat tych spotkań z klubami, które mam nadzieję będą miały miejsce. No, po pierwsze chciałem się ustosunkować do takiej nieco lekceważącego odbioru, który słychać ze strony klubów. Chciałbym powiedzieć, że konstruktywne wotum nieufności jest instytucją konstytucyjną. Jest to wotum, które jest składane, podpisywane przez 46 posłów, a nie 231. Więc ustawodawca zakładał jednak, że będzie pewien tryb czy proces dochodzenia do tego, żeby osiągnąć większość. Zakładał także, że będzie czas na debatę, na rozmowy programowe, <clears throat> na przekonywanie, tak jak w polityce to powinno być. Merytoryczna strona polityki polega na przekonywaniu, budowaniu konsensu wobec wspólnie uzgodnionych <clears throat> programów, projektów, celów. I takie jest też moje zadanie. Co do tego lekceważącego nieco tonu, to warto może przypomnieć najnowsze badania CBOS-u dotyczące stosunku opinii społeczeństwa na temat polskiego parlamentu. Niestety jest to wynik najgorszy od wielu lat. 71% polskiego Społeczeństwa nie akceptuje działań polskich parlamentarzystów. Więc w tym kontekście tego lekceważenia mojego projektu warto może nawiązać do klasyka. Z kogo się śmiejecie? Sami z siebie się śmiejecie. Ale poważnie rzecz biorąc, ja będę odwoływał się do odpowiedzialności posłów. My będziemy odwoływali się do tej konstrukcji wolnego mandatu. Posłowie odpowiadają przed narodem, przed całym społeczeństwem, nie przed swoimi grupami politycznymi, zgodnie ze 104 artykułem Konstytucji Polskiej. I ta propozycja merytoryczna będzie bardzo, myślę, wyrazista, nie powiedziałbym nawet mocna, ponieważ taki rząd techniczny, zwłaszcza w sytuacji kryzysu, no a powód powołania tego rządu jest główny, wynikający właśnie z bardzo złej sytuacji gospodarczej i także z bardzo trudnych warunków wydawania tych pieniędzy europejskich, o których się ostatnio tak dużo mówi. To warunkowanie makroekonomiczne, które Państwo <clears throat> znacie, polega na tym, że nie można sobie pozwalać na dalsze poszerzanie długu publicznego, że trzeba bardzo ściśle prowadzić politykę makroekonomiczną, deficyt nie może przekraczać 3%. To będzie bardzo trudne do osiągnięcia. Będzie bardzo trudne do osiągnięcia także w tym sensie, że wkład własny będzie dużym obciążeniem dla polskich samorządów i polskiego państwa. To jest trudna sytuacja gospodarcza, ona wymaga radykalnych, programowych zmian, jeżeli chodzi właśnie o reformy gospodarcze. Rząd techniczny ma to do siebie, że nie musi populistycznie i propagandowo odwoływać się do społeczeństwa, może na takie zmiany postawić. Jutro będzie przedstawiony zarys, taki wstępny zarys tych zmian programowych gospodarczych, który moi eksperci przygotowują czy przygotowali i który mógłby być dobrym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o reformy gospodarcze dla Polski. Ale oczywiście merytorycznie my jesteśmy przygotowani we wszystkich obszarach. Ja będę bardzo mocno naciskał na kwestię republikańskiego państwa obywatelskiego, na kwestię reformy obywatelskiej. To jest taka reforma, która ma przede wszystkim wyeliminować działanie w Polsce rozmaitych grup interesów, niejawnych grup interesów, które wpływają na polską politykę. Uobywatelnienie państwa daje szansę lepszej kontroli tego procesu. I to jest oczywiście taki drugi filar programowy, ale tych zmian programowych będzie więcej i my będziemy je systematycznie prezentowali, no bo raczej byłoby niestrawne, gdybyśmy posadzili całą grupę ekspertów i oni by proponowali te zmiany na jednej konferencji czy jednym briefingu, więc może lepiej, że stopniowo będziemy rozmawiali o konkretach.
To tyle z mojej strony.
Dziękuję bardzo. Prosimy o pytania.
Dzień dobry, Kamila Biedrzycka-Osica, TVP Info. Na początek kilka pytań organizacyjnych. Czy w tym liście, panie przewodniczący, listach, które pan dzisiaj wysłał do przewodniczących, są już jakieś propozycje konkretnych terminów spotkań z klubami parlamentarnymi? Panie profesorze, być może pan jeszcze ma zamiar wystąpić.
Nie, no to jest formuła otwarta.
Czy to jest po prostu tylko informacja, że pan jest gotowy do rozmowy i pan czeka na zaproszenie?
Tak, że proszę, znaczy tam jest informacja, że chciałbym się spotkać, czyli na tyle jest konkret.
Dokładnie tak. Pan profesor będzie prowadził te rozmowy. Moja rola na tym etapie już jest zakończona. Ja przesłałem wniosek, który został wczoraj złożony w kancelarii Sejmu, w gabinecie pani marszałek Kopacz, a pan profesor dziś na konferencji prasowej też osobiście deklaruje gotowość do podjęcia rozmów.
Panie profesorze, czyli pan czeka na jakieś konkretne propozycje ze strony klubów parlamentarnych? To znaczy, panie profesorze, zapraszamy w tym i w tym terminie na tę i na tą godzinę, no bo gdzieś w połowie drogi musicie się spotkać. Pytanie, kto ma zdecydować o tym?
No tak, no ja czekam na jakiś telefon. No oczywiście ja mogę wykonać telefon, ale wydaje mi się, że taką właściwą formą, musicie Państwo pamiętać, że my przecieramy szlaki. Ta instytucja jest pierwszy raz, że powiem kolokwialnie, ćwiczona w Polsce. Więc myślę, że taką formą właściwą jest oficjalny list, zarówno grupy posłów, którzy podpisali konstruktywne wotum nieufności, jak i mój list z wyrażeniem woli spotkania. Sprawy techniczno-organizacyjne wśród ludzi dobrej woli są do rozwiązania błyskawicznie.
Tylko pytanie, czy po obu stronach jest dobra wola?
Sprawdzimy.
Mam nadzieję, że tak.
Panie profesorze, czy zrezygnował pan już, albo w ogóle Prawo i Sprawiedliwość z walki o to, aby mógł pan wystąpić w sali plenarnej i wygłosić swoje przemówienie? Czy będzie jeszcze jakiś wniosek do marszałek Kopacz?
To może ja odpowiem. Nie, nie zrezygnowaliśmy z tego. Dzisiaj odbędzie się konwent seniorów. Ja również na piśmie zwrócę się do marszałek Sejmu z wnioskiem o wyjaśnienie w tej sprawie, dlatego że przecież chociażby 20 lutego jest zapowiedziane wystąpienie na forum Sejmu pana Martina Schulza, przewodniczącego Parlamentu Europejskiego. Nigdzie w regulaminie nie jest to zabronione, ale nigdzie w regulaminie Sejmu także nie jest takie stwierdzenie zapisane, że przewodniczący Parlamentu Europejskiego może wystąpić. W przypadku kandydata na prezesa Rady Ministrów logika tego przepisu wskazuje, że kandydat powinien mieć możliwość wystąpienia, tak żeby posłowie, głosując nad wnioskiem, mieli szerszą informację na temat programu kandydata, na temat oceny kandydata. W związku z tym,
Ale regulamin Sejmu mówi chyba wyraźnie, że to wtedy, kiedy ewentualnie jest głosowanie nad wotum zaufania wobec nowego rządu, a nie wotum nieufności wobec starego.
ale regulamin, tak, ale regulamin, rzeczywiście tak, ale regulamin w przypadku pana Martina Schulza także nie stanowi, że pan przewodniczący Parlamentu Europejskiego ma taką możliwość, a będzie zabierał głos jednak w polskim Sejmie.
Tutaj ma prawo zabrać głos premier odwoływany.
Jeszcze raz odwołuję się do logiki przepisu dotyczącego wniosku o konstruktywne wotum nieufności. Ten wniosek składa się, podając kandydata na stanowisko prezesa Rady Ministrów. W związku z tym logika wskazuje, że posłowie przed głosowaniem powinni mieć sposobność zapoznania się z ocenami, opiniami, programem, celami, które stawia kandydat.
Panie profesorze, co pan zrobi, jeżeli nie będzie zgody?
Ja w każdym, jeżeli?
Jeżeli nie będzie zgody, marszałek Kopacz na.
Tak, no ja w każdym bądź razie nie rywalizuję, ani nie śmiem być stawiany w jednym szeregu z przewodniczącym Parlamentu Europejskiego. Ja tylko myślę, że byłoby no, takim dobrym wzorem na przyszłość wyznaczenie zwyczaju demokratycznego, który by był otwarty. No, można się także odwołać do badań opinii publicznej. Platforma Obywatelska dość często się powołuje na takie badania. Ponad 70% Polaków uważa, że no, taki kandydat techniczny działający w oparciu o 158 artykuł Konstytucji Polskiej no, powinien mieć prawo zabrania głosu. Ale to jest no, symboliczne, na pewno związane z pewnym zwyczajem demokratycznym, ale może nie najważniejsze. Ja po prostu wtedy zabiorę głos w innym miejscu i w innych okolicznościach. Mam nadzieję, że ten głos się jakoś tam przebije do społeczeństwa, a przede wszystkim do parlamentarzystów, do posłów.
Prosimy.
Dzień dobry, Maciej Knopik, TVN24. Ja chciałem w takiej <clears throat> bardziej ogólnopolitycznej do pana przewodniczącego Błaszczaka pytanie. Jak pan ocenia obecną sytuację ruchu Palikota i tego, co się dzieje wewnątrz tej partii? Jak pan przewiduje dalszą przyszłość tej formacji politycznej? Dziękuję.
Szczerze mówiąc, niezbyt mnie to zajmuje, a uważam, że partia, która powstała wokół agresywnego i wulgarnego przywódcy, powinna w Sejmie być izolowana. W moim przekonaniu nie ma żadnej przyczyny, powodu, dla którego przedstawiciel tej partii powinien zasiadać w prezydium Sejmu. W związku z tym Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości złożył wniosek o zmniejszenie liczby wicemarszałków. Ten wniosek niestety nie został przyjęty.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Ja jeszcze chciałbym, Arkadiusz Wierzuk, TVN24, o ten sam klub dopytać, Ruchu Palikota, który się jutro zbiera i będzie decydował o tym, czy Wanda Nowicka zostanie z klubu usunięta, czy też nie. I w tym kontekście chciałbym o słowa Janusza Palikota zapytać, który wczoraj napisał, że Benedykt XVI abdykował, a Wanda Nowicka nie. Czy to nie jest przekroczenie kolejnej granicy, pana zdaniem?
Ten pan przekracza granicę nie od wczoraj, nie od przedwczoraj. Ten pan przekracza granice od wielu, wielu lat. Zresztą przekraczał te granice wtedy, kiedy był zastępcą Donalda Tuska. W sposób wulgarny atakował zarówno ówczesnego prezydenta Rzeczypospolitej, jak i chociażby panią przewodniczącą Grażynę Gęsicką, świętej pamięci już dziś.
A więc jest to pewien sposób uprawiania polityki, który nie powinien być akceptowany. Po prostu nie powinien być akceptowany. Fakt, że dziś zaatakował papieża, wczoraj zaatakował swoją koleżankę. Pewne środowiska lewicowe są oburzone. Jak on śmiał zaatakować panią Nowicką? Ale nie oburzały się wtedy, kiedy atakował świętej pamięci prezydenta Kaczyńskiego. Więc tu mamy do czynienia z postawą człowieka, który powinien być izolowany. Taki człowiek nie powinien być zapraszany, w moim przekonaniu, do programów telewizyjnych. To, co on robi, to jest psucie demokracji, to jest niszczenie debaty publicznej.
Ja chciałem tylko dodać, że to głosowanie nad tym konstruktywnym wotum nieufności może być także głosowaniem nad jakością polskiej polityki. No, czy wybieramy politykę, która jest polityką merytoryczną i polega na dyskusji o programach, na ścieraniu się racji i poglądów, czy też wybieramy politykę palikotową. To tyle z mojej strony. Dziękuję Państwu bardzo.
Prosimy o kolejne pytanie.
Dominika Długosz,
Jeszcze pytanie.
A jest, przepraszam bardzo.
Polsat News. Panie Przewodniczący, kiedy Liga i Samoobrona złożyły wniosek o konstruktywne wotum nieufności i przedstawiły kandydata na premiera Janusza Kaczmarka, Prawo i Sprawiedliwość uznało, że nie ma żadnego powodu, żeby występował on przed Sejmem, bo nie jest osobą, która jest do tego upoważniona, a był kandydatem złożonym zgodnie z wnioskiem. To dlaczego teraz profesor Gliński miałby przed Sejmem występować?
Wtedy był już pomysł, który został zrealizowany, dotyczący samorozwiązania Sejmu, czyli dalej idący niż zmiana na stanowisku prezesa Rady Ministrów. Głosowanie odbyło się, Sejm uległ samorozwiązaniu.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania dotyczące trybu konsultacji z klubami parlamentarnymi może?
Rozumiem, że to będzie spotkanie z całymi klubami, z wszystkimi posłami, czy z samymi szefami klubów?
Znaczy my nie wykluczamy, że być może najpierw będzie jakieś krótkie pytanie, spotkanie techniczne z prezydium klubu, no bo czasami organizacyjnie, żeby ustalić zasady takiego spotkania, warto się spotkać. No jesteśmy otwarci, to jest naprawdę organizacyjno-techniczne kwestie. Drugorzędne. Ja myślę, że bardziej interesująca będzie rozmowa, czy debata, mam nadzieję, że debata na takim posiedzeniu.
Iwona Szczęsna-Jar. Ja chciałam zapytać o to, co pan profesor powiedział o pewnym lekceważeniu ze strony innych klubów, które pan zauważył. Czy nie sądzi pan, że może to wynikać z pewnego narzucania tej misji innym ugrupowaniom, które od początku cały czas konsekwentnie powtarzają, że nie są zainteresowane poparciem takiego wniosku, a państwa jakby postawa przypomina takie uporczywe oświadczyny i w tej sytuacji właściwie trudno się dziwić, że Oni powtarzają nie.
Wie pani, no to jest naturalna taktyka polityczna. No oczywiście, że ja rozumiem powody polityczne tego rodzaju postawy. Ja tylko odwołuję się do sytuacji gospodarczej, ekonomicznej kraju. Uważam, że jest ona na tyle poważna, że warto podjąć poważną debatę o alternatywach. No, można oczywiście traktować to jako rzecz nieistotną, ponieważ ona nie odnosi się do jakichś takich krótkookresowych interesów polityków czy interesów partyjnych. Ja uważam, że dla Polski to jest ważne i dlatego uważam, że warto ten projekt realizować. No jeżeli chcemy znowu uciekać w propagandę, w parapolitykę, to możemy to robić, tylko to się skończy tragicznie. To się skończy tragicznie dla kraju i lepiej pomyśleć o rozwiązaniach wstępnych, zawczasu, zanim dojdzie do faktycznego załamania politycznego. I to jest moje zdanie. Natomiast także apelowałbym o szacunek dla polskiej konstytucji. No, po coś ten instrument został tam zapisany. Tam nie jest zapisane, że zgłasza go 231 posłów i jest wszystko przesądzone. A solą demokracji jest debata. Przypominam to polskiemu parlamentarowi, <clears throat> przepraszam, Sejmowi, a także Platformie Obywatelskiej, która zabrania własnym posłom nawet debatować czy poprawiać projektów rządowych. To jest ograniczanie praktycznie władzy ustawodawczej w Polsce.
Jeszcze organizacyjnie jedna sprawa. Panie profesorze, pan by chciał, żeby te spotkania z klubami były otwarte dla mediów, czy odbywały się za zamkniętymi drzwiami?
Wie pani, ja byłem zwolennikiem raczej zamkniętych spotkań, ale nie dlatego, że ja się boję mediów, tylko, znaczy nie wiem, może żeby nie było przed kamerami, a na przykład byliby, można by to nagrywać i ewentualnie zapisywać, ponieważ no, kamery powodują to, że polityka zamienia się w spektakl i bardzo często racje merytoryczne schodzą na drugi plan, najważniejsza jest forma. I w tym sensie trochę mnie niepokoją takie spotkania otwarte. Pamiętacie Państwo, co było, gdy POPiS chciał budować koalicję i jak bardzo negatywnie na ten proces wpłynęła obecność kamer, jak mi się wydaje. I to tylko z tego powodu. No, ale nie wiem, bo nie wiem, co będą chciały kluby.
No właśnie zapytałam, bo Solidarna Polska już mówiła o tym, że chciałaby, aby to było przy kamerach.
No spodziewam się, bo to jest klub, który bardzo lubi kamery, to prawda. No, ale ja bym proponował jednak sprawy merytoryczne, a nie kamery. Z całym szacunkiem dla Państwa, Państwo jesteście bardzo ważni naprawdę, ale wiecie, o co chodzi. No, zamiast mówić o poważnych sprawach i szukać argumentów, no wtedy takie debaty zamieniają się trochę w spektakl, w popisy różnego typu i to jest niepotrzebne.
Media są do komunikowania się ze społeczeństwem przede wszystkim, jak Państwo wiecie, i także do poprawiania jakości takiej debaty, a nie osłabiania jej, na przykład poprzez akcentowanie tylko kwestii formalnych i emocjonalnych.
Dziękuję bardzo. Jeżeli to wszystkie pytania, dziękuję Państwu.
Dziękujemy.
Dziękuję Państwu bardzo.